Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku cyklu remont mieszkania w bloku z wielkiej płyty. Jak widzicie, płytek cały czas przybywa. Na tej ścianie już zerwane są klipsy i za Waszą namową, czy nawet Waszą poradą doszedłem do tego, w jak bardzo łatwy sposób te klipsy można urywać bez użycia większej siły, nie wyjmując klinów, tylko urywając je w ten sposób. No wiadomo, tam gdzie może bardziej klej złapał, to te klipsy nie wszystkie jesteśmy w stanie w ten sposób zerwać ręką, natomiast zdecydowaną większość tak. Płytka, którą będziemy w tej chwili obsadzać, przyklejać, akurat wypada nam w miejscu, gdzie mamy puszki pod włącznik i gniazdko. Musimy wywiercić w tej płytce dwa otwory pod te puszki. Ja zanim dokonam pomiaru, przedłużę, pogłębię te puszki takimi specjalnymi pierścieniami. One służą właśnie do takich sytuacji jak tutaj, gdzie mamy już obsadzoną puszkę i chcemy przykleić płytki, więc przykręcamy, wykorzystując oczywiście te otworki tu i wkręty, przykręcamy pogłębienie tej puszki. I w taki prosty sposób mamy pogłębione, wysunięte te puszki. Można było to zrobić już na etapie obsadzania tych puszek, natomiast dużo prościej, dużo łatwiej w ten sposób to wykonać, a koszt takiego pierścienia jest bodajże 60 czy 70 groszy, także to nie są żadne koszty, a w ten sposób dużo łatwiej to wykonać, ponieważ puszkę kiedy obsadzamy, najłatwiej nam ją zlicować. Jeżeli chcemy ją wysunąć, już musimy mierzyć, łapać piony i w dwóch płaszczyznach sprawdzać ten wymiar. Natomiast tu jest puszka zlicowana, kręcimy pierścień i patrzcie teraz uważnie. Wszystko jest tak policzone, że puszka idealnie licuje się nam z płytkami. No może delikatnie jest zapuszczona, milimetr, może półtora, nie więcej. Dlatego myślę, że chyba najlepszy sposób, jaki przynajmniej znam, to właśnie sposób taki, jak tutaj przedstawiłem. W tej chwili już, kiedy mam dokładnie wystające te fragmenty tych puszek i mogę dokładnie zwymiarować, bazując się powiedzmy na tej płytce, mogę wymiarować wszystkie te wymiary i dokonać wiercenia.
W dzisiejszym odcinku nie będę Wam nagrywał dokładnie samego etapu układania, natomiast będę robił pewne przerywniki, pewne przerwy w pracy i myślę, że podzielę się z Wami jakimiś uwagami, spostrzeżeniami i tak dalej. W komentarzach prosicie mnie o to, abym zrobił jakieś podsumowanie Wyciągnął wnioski, pokazał błędy, przemyślenia, co bym zrobił inaczej i tak dalej. I nadejdzie na to pora i czas, natomiast myślę, że to jest jeszcze za wcześnie. Poczekajmy na ten efekt końcowy, poczekajmy na skończenie może nie całościowego remontu, ale choć etapu, jakim jest tutaj łazienka. Skończmy tą łazienkę i wtedy zrobię podsumowanie. Będzie specjalny, osobny zupełnie odcinek, gdzie właśnie pokażę Wam, co bym mógł zrobić inaczej, co zrobiłem źle, co ewentualnie można było zrobić lepiej. Na pewno będą podane koszty materiałowe. Nie wiem, jak w przypadku czasochłonności oraz kosztów ewentualnego fachowca, natomiast będziecie znać koszty materiałowe i jeżeli będziecie chcieli podobne prace wykonać samemu, choć trochę zbliżona będzie jakiś koszt całościowego tutaj remontu. Jak widzicie, układam nieco inaczej. Tak jak mówiłem już w poprzednich odcinkach, jeżeli mam tutaj wnękę na drzwi, otwór drzwiowy, bałem się, że kiedy przeniosę poziom z tych płytek na tą stronę i będę układał te płytki w górę, niekoniecznie muszę się spotkać z fugą, a zwróćcie uwagę, że musiałbym pogodzić się z fugą nie tylko poziomą, ale również i pionową, ponieważ gdzieś te płytki musiałyby się w końcu spotkać, więc dlatego może z jednej strony utrudniłem sobie pracę, zacząłem układanie tych płytek do góry, czyli tradycyjnie, potem w bok i teraz schodzę tymi płytkami w dół. Mam 100% pewność, że te fugi, no nie ma możliwości tu nic zepsuć w tym momencie, te <clears throat> fugi muszą się zgrać. Zjedziemy tymi płytkami do samego dołu. Jeszcze jest jedna opcja taka, że wolałbym chyba mieć płytki pierw na tej ścianie i potem kłaść te, ponieważ przykrywałbym wszystkie docinki. Natomiast no też miałbym problem z przeniesieniem fugi i niekoniecznie musiałoby się to wszystko potem zgrać. Może błąd robię z tego względu, że szukam milimetrów. Jestem ślusarzem, nie jestem budowlańcem, nie jestem płytkarzem, także może niepotrzebna ta dokładność taka, jaką mam wyuczoną i próbuję przełożyć to na pracę takie tutaj jak w przypadku płytek. Być może jest to niepotrzebne, bo uwierzcie, że jeżeli ta fuga minimalnie nie zgrałaby się w rogu, tutaj idzie silikon, tutaj idzie fuga, także myślę, że nie byłoby to bardzo widoczne, ale na pewno złościłoby mnie i takie mankamenty, które gdzieś tam mogłyby wyniknąć, zawsze by mnie widział po prostu, dlatego No staram się zrobić to w jak najlepszy sposób, jaki potrafię, a że nie potrafię, no to muszę nadrabiać właśnie tą dokładnością. Tam została jeszcze docinka, zostawię to na koniec, na razie jadę z płytkami w dół. Tutaj mamy po drodze gniazdko, które już mam wycięte, mam już gotową płytkę i musiałem tu nieco troszkę przyskrobać kleju, ponieważ podczas obsadzania tej puszki nie zauważyłem, nie zebrałem nadmiaru tego kleju i płytka nie chciała siąść. Oczywiście te płytki przykładam pierw na sucho i sprawdzam takie rzeczy, bo w momencie, kiedy nałożę klej i próbuję kleić tą płytkę, próbuję ją dobić, bo nie wiem, czy to trzyma klej, czy coś twardszego pod spodem i takie miejsce miało sytuacja tutaj z tą płytką, gdzie uderzyłem ręką, okazało się, że coś tam jednak było pod spodem twardszego i niestety ta płytka pękła, musiałem docinać nową. Mała strata, jeżeli chodzi o materiał, natomiast strata czasu. Na pewno strata spora, kiedy się okaże na końcu, że musimy otworzyć albo jechać do sklepu po kolejne pudełko płytek, bo jednej płytki brakło. Tak też się może zdarzyć, ale myślę, że takiego miejsca tutaj nie będzie. Dobra, lecimy z tymi płytkami. Na koniec dzisiejszej pracy, na koniec spróbuję przenieść te poziomy i powiem Wam, że jestem bardzo ciekawy, czy te poziomy się zgrają, czy to jest na jednym poziomie, bo też będę musiał w jakiś sposób się połączyć z tymi fugami tu już w narożu i jest to w zasadzie miejsce, gdzie sumować się mogą wszystkie moje błędy pomiarowe. Poziomica jest w miarę narzędziem dokładnym, natomiast sam odczyt poziomicy może być jakimś tam, powiedzmy, marginesie błędu wykonany i na każdej praktycznie płytce, czy na każdym rzędzie, na każdej ścianie gdzieś tam możemy mieć jakieś pomyłki. Jestem bardzo ciekawy, jak to zrobić, żeby tutaj się połączyć tymi fugami. Jeżeli te poziomy się zgadzają, no to nie ma sprawy. Natomiast jeżeli <laughs> gdzieś faktycznie będzie uskok, no nie wiem, delikatnie próbować z ukosa kłaść płytki, no nie bardzo, nie? No nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeszcze jedna rzecz, o której chcę wspomnieć. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze. Bardzo fajnie, że jakaś tam się stworzyła między nami interakcja i naprawdę jesteście mi pomocni. Bardzo. Jest wiele rzeczy takich, gdzie miałbym trudności, a z Waszą pomocą przyjeżdżam i po prostu działam, nie myśląc zbyt wiele o tym, jak co wykonać. Natomiast jeszcze raz chcę powtórzyć, nie jestem płytkarzem, więc nie musicie tego komentować w taki sposób, że nie zarobię na sól, wodę czy na nie wiem co jeszcze, ponieważ robię to dla siebie, robię dla przyjemności, robię dla filmu, dla Was i myślę, że Że to wystarczy, nie? Chyba wystarczy. Natomiast tak jak mówię, to co ja tutaj robię, nie ma na zadania być jakimś poradnikiem, tylko i wyłącznie nagrania, są to nagrania moich prac amatorskich. Także myślę, że również pomocnych, ponieważ takich amatorów jak ja, jeżeli chodzi o remonty, o kładzenie płytek, pewnie jest więcej i myślę, że wiele jest pytań, które się rodzą, czy podołam, czy dam radę, ile to będzie mnie kosztować, ile zajmie czasu i tak dalej. I na te wszystkie pytania znajdziecie odpowiedź w filmach, dotychczasowych filmach lub w filmach, które dopiero na kanale się pojawią.
Dopytujecie się w komentarzach, w mailach, w wiadomościach, kiedy będą kolejne odcinki, kiedy będą nowe odcinki i bardzo mnie to cieszy, że mam taką widownię, która naprawdę oczekuje, wyczekuje tych filmów i mam z tego niezmierną satysfakcję, że to, co robię, to, co nagrywam, ten trud, który wkładam, nie idzie na darmo i ktoś z tego czerpie jakieś korzyści.
I w jakiś sposób te filmy ciekawe są, no bo jednak chyba są ciekawe, skoro tyle tak wielkie, liczne grono ludzi czeka na te filmy. Ale chciałem Wam zwrócić uwagę na coś, ponieważ żebym zebrał materiał na cały odcinek, powiedzmy 20, 30, 40 czasem minutowy, to nagrania muszę mieć około 3-4 godziny. Także żeby to jakoś sensownie pociąć, pokleić, poskładać ten materiał i żeby powstał z tego film, naprawdę kilka ładnych popołudni muszę tutaj spędzić na budowie, zanim z tego powstanie jakiś sensowny materiał. I tu jest dzisiaj przykład. Na tych płytkach widać dokładnie, ile czasu ja tu poświęcam, ile czasu mi z tym schodzi. Jestem amatorem, cały czas się uczę kłaść płytek, nigdy tego wcześniej nie robiłem poza kuchnią i WC. Także nie mam zupełnie doświadczenia, natomiast coraz lepiej mi z tym idzie, aczkolwiek zobaczcie, dzisiaj, za dzisiejsze popołudnie, czyli około 3-4 godziny w porywach, udało się ułożyć raptem 15 płytek. To, co widzicie tutaj, te płytki, które są poziomowane tymi klinami, one tutaj dzisiaj zostały ułożone, do tego 4 płyteczki tu i dwie na dole i jedna u góry, którą wczoraj już nie dałem rady skończyć. Także naprawdę niewiele dzisiaj pracy zrobione, ale naprawdę takie momenty, takie miejsca jak wiercenie otworów, rozmierzanie tego wszystkiego i pasowanie naprawdę zabiera mnóstwo czasu. Jeżeli mamy prostą ścianę, można z metrami naprawdę uciekać, na przykład, ale w takim miejscu, w takim momencie hamuje nas praca. Poświęcamy mnóstwo czasu, żeby coś dociąć, coś dopasować. Ponadto tutaj hydraulik nie popisał się, te rurki nie są w poziomie. No nie wpadłem na to, żeby sprawdzać po hydrauliku takie rzeczy. No niestety okazuje się, że hydraulik nie był fachowcem. Hydraulik nie był fachowcem, ja nie jestem fachowcem, ale jakoś sobie z tym poradziłem. Musiałem te otwory nieco rozbić na większe, żeby to wszystko spasowało. Także jak widzicie, można nieraz narzekać na kogoś i coś w tym jest faktycznie, ponieważ wszystkie takie fuszerki, które ktoś wcześniej zrobił, później, w późniejszym czasie wpływa to właśnie na wykończenie, na czas wykonania pracy i tak dalej. Jeżeli chodzi o fugowanie, tutaj na tych płytkach ciemnych będzie fuga brązowa, coś w deseń tej fugi, która tutaj jest, i mam ochotę zastosować tą ciemną fugę również na te jasne płytki. Nie wiem, jaki będzie efekt, ale mniej więcej już potrafię sobie to wyobrazić, ponieważ te szczeliny, które będą fugowane, one już w tej chwili są czarne.
Ponieważ nie są jeszcze wypełnione niczym, więc myślę, że fajnie by to jednak wyglądało, a na pewno w ten sposób również uprościłbym sobie i przyspieszył pracę, ponieważ wszystko bym fugował jednym materiałem, jedną fugą. Tam jeszcze to okienko mamy do wykończenia, tym się zajmiemy w późniejszym czasie. Natomiast już Was nie będę zanudzał tymi płytkami. Chcieliście takie miejsca, takie momenty właśnie jak przyłącz pralki, jak bateria, przyłącz umywalki. Chcieliście takie miejsca jak choćby nawet puszki. Także to wszystko jest w tych materiałach zawarte, jest w filmach. Myślę, że już więcej nie będziemy o płytkach nagrywać materiału. Z tym, że skupimy się jeszcze na montażu wanny, ponieważ wanna jest standardowa i montaż wanny standardowy jak każdej innej. Natomiast mocowania, takie kostki podpierające dystansowe, które są dołożone do wanny w komplecie, zupełnie nie spełniają moich oczekiwań. Mam tu patent, który już dorobiłem i zobaczycie to na filmach, w jaki sposób ta wanna będzie tutaj obsadzona. Ponadto doradzacie jeszcze, żebym pod wannę dał styropian, wszczelił pianę uprzednio, oczywiście zalewając tą wannę wodą, żeby obciążyć, żeby nie podniosła nam piana wanny, więc to również będzie zrobione. Po montażu wanny stawiamy tutaj ściankę i wykańczamy również płytkami. Myślę, że ten etap wanny i ściany połączymy w jednym materiale i mam nadzieję, że już niedługo nastąpi ten moment. Natomiast to dopiero zrobimy po tym, jak będzie wylewka. Wylewka jest dla nas w tej chwili najważniejsza i czekamy na to, żeby ją tutaj wykonać tu oraz w WC, czyli w pomieszczeniu obok. Ja tradycyjnie zachęcam do lajkowania, subskrybowania i żegnam się z Wami. Widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia, cześć!